Connecto Neon to prosty system, który ułatwia przepływ informacji i dostęp do dokumentów. Pomoże Ci wykonać każde zadanie, jakie masz do zrobienia w firmie, tylko lepiej. Popatrz, jak to się odbywa. Nazywam się Mariola Górska i jestem odpowiedzialna za prowadzenie działań marketingowych. Pokażę Wam, jak system Connecto Neon ułatwia mi pracę. Przygotowuję nowe wizytówki i papier firmowy. Po zalogowaniu na pulpicie widzę projekt, który aktualnie realizuję. Z poziomu kalendarza mogę przefiltrować zadania. Na bieżąco wiem, co się dzieje i nic mi nie umyka. Mój projekt nazywa się Nowe Materiały Marketingowe Akcydensy, a zaangażowani w realizację zadań koledzy mają pełny wgląd w etapy pracy. Projekt widzimy tylko my i nasz szef, ponieważ nadałam mu ustawienia prywatności. Nikt inny nie ma w niego wglądu, bo i po co? Projekt podzieliłam na 5 etapów. 3 już są zamknięte, jeden jest w trakcie realizacji i jeden jest do zrobienia. Chcę, żebyśmy przyjrzeli się im bliżej. Pierwszy etap był przygotowawczy. Moja koleżanka Ala Paś z administracji zgłosiła mi, czego potrzebuję. Przygotowałam brief i określiłam potencjalne koszty współpracy z grafikiem. Przedstawiłam wymagany budżet kierownictwu i po akceptacji przez mojego szefa, Andrzeja I, przygotowałam umowę dla projektanta. Gdzie ją znajdę w nowym systemie? To proste. Wystarczy, że kliknę w pliki i Connecto Neon przenosi mnie do repozytorium dokumentów. Tu mam podgląd na każdy dokument z tego etapu projektu. Widzę brief projektowy, widzę projektowany budżet, a także umowę z projektantem na wykonanie dzieła. W drugim etapie grafik przedstawił mi różne koncepcje identyfikacji wizualnej. Zapisałam je w archiwum plików. Tutaj też zapisałam specyfikację techniczną wizytówek dla drukarni, którą musiałam przygotować, żeby wycenić koszt druku. Wiecie, co jest fajne? Projekty nie tylko tu są. Nie tylko mogę je podejrzeć, ja je mogę wydrukować. Wyobrażacie sobie? Nikt z nas nie musi ściągać plików na komputer. Przyszedł czas na współpracę z Alą Paś, którą uwzględniłam w tym zadaniu, bo stworzyła dla mnie Excela z danymi pracowniczymi na wizytówki. Przekazałam je grafikowi, a on przygotował pliki wykonawcze. Papier czarno-biały, kolorowy i wizytówki, które trafią do drukarni. Fakturę za projekty graficzne od razu puściłam do księgowości. To koszt 1743 zł. Kurczę, nie pamiętam dokładnie, jaką kwotę zakładaliśmy na prace graficzne, więc sprawdzam to w zakładce koszty i przychody. 1846, czyli jest dobrze. Czekam jeszcze na fakturę od drukarni. Gdy ją otrzymam, zamknę czwarty etap pracy i zrobię tak. Zobaczcie, wszystko widać na pierwszy rzut oka. Właśnie, napiszę do Ali, że faktura za wydruk akcydensów przyjdzie mailem. I co się dzieje? Ala już o tym wie. Zobaczcie, jak to ułatwia nam pracę. Nie muszę dzwonić, nie muszę pisać maila. Po prostu zostawiłam Alicji komentarz pod zadaniem. Ona widzi go w powiadomieniach. I tyle. Zero zbędnych ruchów. Wróćmy do projektu. Na osi czasu widać, co już zostało zrobione i w jakim czasie.
Na kolejne działania mam tydzień i będę potrzebować do ich wykonania Andrzeja i Alicji. Plan zapisałam w podpunktach i każdy wie, co ma robić. Zobaczcie, w Neonie mogę filtrować zadania pod kątem statusu i terminu. To daje ogromne poczucie kontroli. A w zakładce pliki mam zarchiwizowane ostateczne wersje zaakceptowanych projektów na wypadek, gdyby w przyszłości trzeba było wykonać dodruk. I wiecie, co jest najfajniejsze? Że wszystko widzę na moim smartfonie. Loguję się do apki, widzę moje zadania, widzę projekt, widzę pliki, a smartfona mam zawsze ze sobą i mogę sprawdzić, co się dzieje w każdym z moich projektów, z każdego miejsca. Gdy trzeba reagować, bo coś się dzieje, po prostu reaguję. Wszystkie informacje mam pod ręką. Za co go lubię najbardziej? Za to, że mogę w nim odzwierciedlić mój sposób pracy. Mój i mojego zespołu. To unikalne, ponieważ to nie ja wpisuję się w system, a system dostosowuje się do mnie. Ja wykonuję z Neonem każde zadanie, jakie mam do zrobienia w firmie, tylko lepiej. www.neonconnecto.pl. Na tej stronie dowiesz się o systemie znacznie więcej. Zapraszam Cię do obejrzenia kolejnych filmów. Do zobaczenia.